Witajcie, jestem Vincent z portalu M M O Vault kropka P L, a to są wiadomości, czyli najnowsze doniesienia z rynku gier M M O i pochodnych. Zapraszam. Amerykańska wersja Raiders wydawana przez Perfect World Entertainment otrzyma dodatek zatytułowany Broken Silence. W sieci dostępny jest zwiastun prezentujący, jaka nowa zawartość czeka na graczy. Jest tego całkiem sporo. Maksymalny poziom doświadczenia zostanie podniesiony aż do czterdziestu. Pojawi się całkiem nowa mapa Covenmarsh, na której oczywiście znajdą się nowi epiccy bossowie. Gracz, zabijając tych bossów, zyska nowe pancerze i broń. Całkowicie nową funkcją będzie tak zwany Wave System. Jest to nic innego jak instancja, w której gracz razem ze swoimi znajomymi, bo tak jest po prostu najłatwiej, odpiera kolejne fale ataków przeciwnika. Wszyscy, którzy lubują się w P V P, na pewno się ucieszą, że pojawi się nowa Battle Arena w mieście Ritz. Wszystko pięknie, ale to, co przed chwilą przedstawiłem, dotyczy amerykańskiej wersji gry. Zapewne na dniach dowiemy się, kiedy Broken Silence pojawi się w europejskiej wersji Raiders, którą wydaje studio Gameforge. Problem zachęcenia powrotu byłych, a także przepływu nowych graczy to główna bolączka każdego wydawcy gier M M O. Trion Worlds, aby osiągnąć ów cel, postanowił skorzystać z popularnej platformy Raptr. Raptr jest to platforma, na której grający mogą gromadzić statystyki związane z daną grą. Od czasu do czasu pojawiają się promocje, dzięki którym za darmo można otrzymać sprzęt, klucze, D L C, a także pełne wersje gier, o ile spełni się wymagania. Jest to głównie czas spędzony przy danym tytule, mając w tle uruchomionego aktywnego klienta Raptr. Trion postanowił nagrodzić użytkowników Raptr darmowym riftem i subskrypcją. Jedyne, co trzeba było zrobić, to posiadać status Experience w takich grach jak Skyrim czy World of Warcraft. Nie było to trudne wyzwanie, albowiem poziom Experience zdobywało się grając kilkanaście godzin w dany tytuł. Trion osiągnął swój cel, rozdał darmowe rifty, zwolnił grających z opłaty abonamentowej. Efekt? Znaczny wzrost zainteresowania Riftem, konkretnie mówiąc aż o pięćdziesiąt osiem procent. Oczywiście główne pytanie brzmi, czy taki trend się utrzyma? To raczej wątpliwe. Zapewne część osób, które skorzystały z promocji, pozostanie w Rift, a inni zrezygnują po darmowym okresie. Osobiście uważam, iż Trion Worlds, oprócz takich promocji, które jednak pozytywnie wpływają na rozpoznawalność marki, powinien zastanowić się, jak Rift powinien bronić się swoją zawartością i przyciągać graczy. Na oficjalnej stronie The Elder Scrolls Online odbył się event Ask Us Anything, czyli zapytaj nas o wszystko. Tym razem pytania dotyczyły głównie systemu walk. Pełne tłumaczenie wszystkich pytań, a także odpowiedzi znajdziecie na portalu M M O Vault, w newsie, do którego link standardowo znajdzie się w opisie do tego filmu. Artykuł warto przeczytać, dowiecie się tam, na czym polega system softlocking, a także jak w The Elder Scrolls Online zostanie rozwiązany słynny system Trinity z M M O. Jest to nic innego jak podział na tanka, healerów i klasy D P S-ujące. Niestety początkowo mówiło się, że The Elder Scrolls Online nie będzie posiadał funkcji Trinity. Teraz okazuje się, że twórcy musieli zmienić w pewnym momencie swoje zdanie. To, co wiele osób może zainteresować, to że od dziesiątego poziomu doświadczenia można całkowicie porzucić tryb P V E, aby levelować swoją postać jedynie w trybie P V P. Dodatkowo ZeniMax Studio zapewnia, że gra jest w pełni zbalansowana, pancerze czy broń nie będą dawały żadnej przewagi żadnej klasy. Po pełne szczegóły zapraszam do artykułu.
Wargaming, wiodąca firma zajmująca się tworzeniem i wydawaniem gier segmentu free-to-play, ma przyjemność ogłosić, iż World of Tanks pobiło kolejny rekord Guinnessa w kategorii największa ilość grających jednocześnie osób na pojedynczym serwerze. dwudziestego pierwszego stycznia dwa tysiące trzynastego roku na jednym z rosyjskich serwerów bawiło się sto dziewięćdziesiąt tysięcy pięćset czterdzieści jeden graczy jednocześnie. pięćdziesiąt milionów graczy na całym globie, ponad osiemset piętnaście tysięcy grających w tym samym momencie w Rosji na oficjalnych serwerach. Te cyfry pokazują, iż Wargaming cały czas bardzo dynamicznie się rozwija na rynku gier M M O i jest jednym z jego światowych liderów. To ważny kamień milowy dla całej firmy. Takie rekordy powodują, że wkładamy jeszcze więcej serca i starań w poprawianie naszych obecnych i przyszłych projektów. Jeśli World of Tanks będzie rozwijał się w obecnym tempie, wkrótce pobijemy również ten rekord, powiedział Andriy Jarantsau, wiceprezes do spraw operacji globalnych w Wargaming. Jest to już druga obecność popularnych czołgów w Księdze Rekordów Guinnessa. Pierwszy raz miało to miejsce w dwa tysiące jedenastym roku z rekordem dziewięćdziesięciu jeden tysięcy trzystu jedenastu graczy grających jednocześnie na pojedynczym serwerze. Jak widać, ten rekord został właśnie podwojony. Gratulujemy! Najbliższe tygodnie rozpieszczą fanów PlanetSide dwa na całego. Sony Online Entertainment ujawnił film, w którym dosyć dokładnie przedstawia to, co już wkrótce zostanie oddane w ręce graczy. Najważniejszą zmianą w PlanetSide dwa będzie odblokowanie przedmiotów ze Station Cash na całe konto, a nie tylko na danej postaci. Oczywiście nie dotyczy to przedmiotów ściśle powiązanych z daną frakcją. Jak jesteśmy już przy frakcjach, to każda otrzyma nową wyrzutnię rakiet. Ich działanie różni się od siebie. Lancer ma opcję naładowania pocisku energią, aby zadać więcej obrażeń. Striker wypuszcza serię samonaprowadzających się rakiet, natomiast Phoenix umożliwi zdalne sterowanie rakietą. Przypominają się czasy Redeemera z Unreal Tournament. Osoby opłacające konta premium zyskają więcej punktów, które mogą wydać na sprzęt w item shopie. Ciekawa zmiana dotyczy pojazdu Flash. Zyska on dodatkowe siedzenie, z którego towarzysz może ostrzeliwać przeciwników. Natomiast fanów infiltracji ucieszy fakt, że Flash będzie posiadał system kamuflażu, co znacznie ułatwi bezproblemowe wejście do wrogiej bazy. Link do pełnych patch notes znajdziecie w newsie na portalu M M O Vault kropka P L. Od dziś na stronach należących do M M O Vault kropka P L dostępny jest sklepik, w którym możecie zakupić klucze do najnowszych gier, prepaidów, D L C i wszelkich pochodnych, w tym nowych gier. Za funkcjonowanie sklepu odpowiada Go to Arena. My jedynie pośredniczymy w sprzedaży. Nie ukrywamy, że od każdej transakcji mamy marżę. Wynosi ona od pół do jednego procenta wartości produktu. Ceny, jakie znajdziecie w sklepiku, są najniższymi z możliwych opcji, jakie możemy ustawić. Jedyną możliwość, jaką mamy, to podciągnąć je w górę, zyskując dzięki temu wyższą marżę, ale nie zamierzamy tego robić. Jeżeli ktoś z Was w przyszłości zamierza zakupić klucz do WoWa, czy na przykład StarCrafta dwa Heart of the Swarm, czy Snipera dwa, który to już w sobotę pojawi się w naszym sklepie, to robiąc to na naszym portalu wspieracie nas. Wy nic na tym nie stracicie, a MMOVault zyska środki na rozwój. Pamiętajcie, wybierając nasz sklep dokładacie cegiełkę, małą bo małą, ale z czegoś twierdzę trzeba zbudować, do tego, aby M M O Vault kropka P L stał się lepszy niż obecnie. Za wszelkie zakupy z góry dziękuję. To wszystko na dziś. Jeżeli materiał Wam się podobał, zachęcam do subskrybowania kanału. Nie zapomnijcie odwiedzić portalu M M O Vault kropka P L, gdzie najszybciej dowiecie się o wszystkim, co dzieje się w świecie gier M M O. Do usłyszenia.